Jak dotąd nie ujawniono, jak opiekunowie Armina mieli na imię, lecz nazywajmy ich po prostu pan Ackerman oraz na przykład pani Ackerman. Możliwe, że w przyszłych rozdziałach poznamy ich imiona, na co oczywiście bardzo liczę. Niewiele czasu po tym, jak chłopiec urodził się, jego rodzice postanowili podjąć decyzję o opuszczeniu murów miasta, a także samej wyspy Paradis, na której się w tamtym czasie znajdowali. Dziwić może ich decyzja, którą podjęli, ponieważ wiedzieli, że za umocnieniami nie będą bezpieczni, a mimo to podjęli ogromne ryzyko, aby spełnić swoje marzenia. Chcieli opuścić bezpieczną strefę, a także zostawić na pewien czas swojego syna Armina razem z dziadkiem, aby poznać świat, który jest za murami. Zdawali sobie także sprawę z tego, że gdyby ktoś z żołnierzy ich przyuważył, to czekałaby ich za to śmierć. Oczywiście śmierć za zdradę króla. Jednak mimo to sami potajemnie skonstruowali balon, który napędzany gorącym powietrzem posłużył im za środek ucieczki. Gdy nadarzyła się odpowiednia okazja, oboje pożegnali się z ukochanym synem i zostawili go pod opieką jego dziadka, do czasu aż wrócą. Następnie udali się do kryjówki, aby dzięki swojemu dziełu, które stworzyli, uciec. Jednakże ostatecznie plan ten nie doszedł do skutku, ponieważ pewien z żołnierzy korpusu żandarmerii przyuważył ich podczas wsiadania do balonu. Sanes, bo tak miał na imię żołnierz, rozkazał wysiąść uciekinierom. Po chwili razem z resztą żołnierzy korpusu żandarmerii zastrzelił rodziców Armina. Obecnie żołnierz ten nadal żyje, więc może w przyszłości będziemy mogli liczyć na porachunki Armina z tym oto członkiem pierwszej brygady. Ciekawym faktem może być to, że ten sam żołnierz torturował przed laty ojca Erwina. Mam nadzieję, że cieszy Was to, że nagram materiał, który to wybraliście w ankiecie. Oczywiście to, czy jutro pojawi się odcineczek, zależy tylko i wyłącznie od Was. I mam do Was także małą prośbę. Otóż napiszcie mi, z jakiego uniwersum chcecie oczywiście serię poboczną i nie musi być to tylko i wyłącznie anime. Będę Wam za to oczywiście bardzo wdzięczna i do zobaczenia w kolejnym filmie, możliwe, że już jutro.